Gajdowe! 2022! Zaczynamy! Co tam dostałeś? O proszę, jaka nagroda startowa.
A mamy jakąś naleweczkę tutaj. I kartę. 16 to my. Tu będzie tak.
Będzie zapełniona chyba.
Ale nie ma, ale będzie Fair play, rywalizacja.
Tak. Pod te zawody. 5. Tyle zostało minut do rozpoczęcia zawodów i pokażemy na szybko jeden z naszych zestawów, co wykombinowaliśmy. Łowimy bardzo delikatnie, czyli zobaczcie sobie, taka PVE-czka, w której w środku mamy CSL-a sfermentowanej kukurydzy, malutko, dosłownie garstka puszkowanej kukurydzy, troszeczkę peletów i na to wszystko dosypiemy dosłownie 5 małych 14 mm red liverów. Taka PVE-czka, do tego zobaczcie, czodzik z jednym pojedynczym popkiem. To będzie dokładnie prezentowało się w ten sposób. Delikatnie, bez przesypywania. Punktowo szukamy ryby, rozjeżdżamy się po całym stanowisku jak tylko da i zobaczymy, co pierwsza doba pokaże. Działamy.
A więc zaczęliśmy sondowanie. Łuki Hunterem sprawdza na echosondzie, jakie tu mamy place.
Będzie ciężko widać 0,8 ale będziemy stawiać, zaraz będzie widać.
0,8 teraz.
Zdecydowanie będziemy się próbowali wstrzelić w stare koryto. Zaraz echo powinno pokazywać. Tu już mamy metr.
Tak. Tutaj mamy graniczny marker i gdzieś tu, w tym miejscu.
Tak. I tutaj dokładnie. No zobaczcie, tam gdzie teraz Hunter sobie pływa, to za chwileczkę zobaczcie, z 1,10 m. Zaraz będziemy mieli zgłębienie lekkie, 1,20 m do 1,60 m. I w to metr, dokładnie zobaczcie, i w tym 1,60 m będziemy starać się wszystkie zestawy kłaść.
O, już się robi głębienie. O. Tutaj widzicie ten spadek.
Tak jest.
No i tam, na tą porę roku. O, szczupak pogonił.
No, taki placyk.
No i ten jeden taki szpera, jeden szperacz też, tak, będziemy kombinować, szukać jednym kijem.
Czyli odtąd dotąd.
A pora roku taka, że już zimno, choć zasiadka wygląda na mega udaną, bo ma mieć po 20 stopni w dzień, 10 stopni w nocy, więc ma być ciepło. Może ryba wyjdzie na płytkie, to wtedy tutaj Dano też pokażę. Mamy metr wody przy wyspie, wtedy poświrujemy. No i zobaczymy.
Dokładnie. A tak, przyczepa zaraz będziemy rozkładać dalej.
Jacku, ale tak zdrowo.
Jacku, uważaj, uważaj, bo leci wiadro.
Tak.
Leci, no.
Mamy to.
Nachyl głowę.
Pipi!
Brawo. Na gajdowych tylko PB!
Brawo.
Super, udało się.
Ile?
19 450.
No i fajnie.
Jeszcze raz powiedz co?
19 450.
Nie wierzę.
Takie wyniki to tylko z karpiowym łukiem.
Takie na gajdowym są, tak. Tak.
Pozdrawiamy. Jeszcze jedno wiadro! Lecimy tutaj.
Słuchajcie, my jesteśmy szczere chłopaki. Troszkę pobalowaliśmy w nocy z tym oto kolegą. Zresztą widzicie pod mojej twarzy. Ale to już jest koniec sezonu. Przyjechaliśmy tu bez żadnej spinki. W nocy wyciągnęliśmy ładnego karpika 19. Więc <laughs> te zawody bardzo dobrze się dla nas zaczęły. Niestety, albo istety, klasyfikacja 5 ryb, więc powoli będziemy starać się odławiać. Na ten moment chcemy nawet i te mniejsze ryby, byleby zrobić komplet. No i co? Śniadaneczko, tosty, wywózka. I tak jak lubimy to najbardziej, jedziemy po te wielkie kapry. Kolego, jak tam morale?
Nie no, spoczko, fajnie, wszystko jest git, jestem po spince ryby. Była to duża ryba, ale powiązałem na nowo przypłon. Wywiozłem w to samo miejsce i tyle no, czekam dalej.
Obiadek, piweczko.
Tak, zaraz będzie obiadek, zjemy i
Siema, słuchajcie. Ostatnia doba przed nami. Dzisiaj przez noc mieliśmy jedno branie. Był to karpik 9,5 kg, który niestety nie zostanie zaklasyfikowany, bo ważymy tutaj rybki od 10 kg. A teraz 7:30 będę oddalał się troszeczkę jednym zestawem od wyspy i wracamy trochę do grubszych przynęt. Cały czas łowimy na 10 mm popki. Teraz klasyczna 20 podbita popkiem i do łódeczki tylko taka PVA. Oczywiście wszystko niezawodny Red Liver w tym sezonie. I kombinujemy. 24 godziny to jeszcze dużo czasu. No i ostatni obiadek tych zawodów. Zjemy sobie świniaczka z kapustą, z grochem. PV już mamy przyszykowane. Jesteśmy po braniu. Niestety Daniel spiął rybkę w trzcinach. Ale to nic. Noc przed nami. I będziemy starać się wydłubać jeszcze przynajmniej dwie rybki.
Łuki nagrywa. Siema, siema, bo nagrywamy na dwa kadry. Mamy taką zabawę z Łukim. Kto pierwszy rozgniecie ręką jajko, wygrywa 5 dych.
5 dych.
5 dych, także zaczynamy. Uważaj, nie, jak strzeli, żeby nie na ten, nie na fotel. No, go. Ała, ale jebło.
5 dych!
No nieźle. Uuu, wiedziałem, że na fotel mi cisnie.
Przydało się.
Co, nagrywasz?
Yo. You're welcome. Słuchajcie, 23:30, noc cudów, mamy nadzieję, że się zaczęła.
Tak,
Mamy strzał, druga ryba.
drugi konik.
Tak jest. I jeszcze trochę czasu przed nami.
Fajna rybeczka.
Tak jest.
O, żywotny.
A więc zostało 10 godzin, ale to noc cudów, jak to zwykle bywa na zawodach.
No, swoje trzeba wysiedzieć.
Dokładnie.
No, trzeba.
Popracować.
Więc wierzymy do końca. Kolejna piękna rybka.
Dają wyżej troszeczkę.
Wyżej.
O, pięknie.
O tak. Prawa ręka wyżej. O tak.
I walczymy do końca. No, odbij, odbij. Proszę.
Widać go jeszcze?
Tam jeszcze tu stoi. O, kolego w drugą stronę. Dobra, poszedł.
No to super.
Dobra.
Gratulacje.
Dziękujemy bardzo.
Ale ci w tym roku darzy na zawodach, darzy ci, nie?
Tak? Powiedz coś.
No i siemanko, właśnie skończyliśmy zawody i pakujemy mandżur i jedziemy na kaczki.
A jak wyniki?
A wyniki na chuja.
Łukasz Staraszewski.
Uhuhu.
Gratulacje. Tu jest talon wakacje.pl. A tu żebyś miał problem. Proszę bardzo, rybka od nas. Brawo. Trzymamy teraz. Pierwszy raz umawiasz się, nie?
No, słuchajcie, nie spodziewaliśmy się, ale drugie miejsce i zgarniamy również Big Fisha.
Udało się!
Słuchajcie, 25 gram przewagi nad trzecim miejscem w dwóch rybach, więc coś nieprawdopodobnego, ale nadzieja do końca, więc kończymy tą imprezę i jedziemy na wakacje.
Dokładnie. Także ruszamy na wakacje! <laughs> Yo!
Piona!